Bogdan, chodź tu na chwilę! Musimy, Bogdan, poważnie porozmawiać. Bogdan, opuszczam cię. Jaki rozwód? Zwariowałeś? Do Warszawy na parę dni jadę. A wyobraź sobie, Bogdan, że zaproszenie dostałam. Niestety, Bogdan, nie od kochanka. Zaproszenie na premierę filmu dostałam. Tak, Bogdan, też się zdziwiłam. Ale jak zapraszają, to czemu mam nie jechać? Skorzystać trochę z tego życia. Czemu bez ciebie jadę? Bo przypomnę ci, Bogdanie, że ostatni raz jak byliśmy razem w kinie, to zasnąłeś, zanim film puścili na reklamach. Boże, co za wstyd. A tak chrapałeś, że ludzie myśleli, że remont w kinie robią. A poza tym, gdzie ty, Bogdan, do takiej Warszawy? Tam trzeba mieć choć odrobinę klasy, której swoją drogą tobie brakuje. Zakupy ci zrobiłam na trzy dni. Nagotowałam ci też zupy, żebyś tu z głodu nie padł. A na noc to już możesz ją na ganku trzymać, bo już noce chłodne są. W całej chałupie masz posprzątane, jak wrócę, też ma być czysto. Pamiętaj, żeby psu jedzenie dawać i jutro kwiatki podlej. Tylko, Bogdan, żebyś mi znowu ich nie przelał. A, no przecież najważniejsze, żadnych mi tu w domu schadzek. Nie będziesz mi z domu robił meliny, Bogdan, podczas mojej nieobecności. Żadnego mi tutaj spraszania skrytoholików. A jak się dowiem, Bogdan, że tu jakieś bajlando było, to ja ci obiecuję, dam ci tak popalić, że ty ruski rok popamiętasz. E, kartę mi daj na zakupy. Jak to na co? No przecież muszę sobie jakąś kieckę kupić. Bogdan, to premiera filmu, tam same gwiazdy będą. A ja mam wyglądać jak prosta baba ze wsi? Ale nie tą kartę, kochanie. Tą złotą, kredytową mi daj. Teraz to ja się odwalę jak jakaś Angelina Jolie.